Urzędy pracy nie muszą już profilować pomocy osobom bezrobotnym. To duża zmiana wprowadzona w systemie pracy urzędów. Dotychczas było tak, że urząd najszybciej, jak to tylko było możliwe, zobowiązany był ustalić dla osoby poszukującej pracy profil pomocy. W praktyce przepis ten zamiast pomagać stanowił przeszkodę zarówno dla urzędów, jak i samych bezrobotnych.
Nie ma tego obowiązku, ten warunek został usunięty. Jest on korzystny, bo on bardzo blokował propozycje dla osób, naszych klientów z form aktywnych. Nie mogliśmy takiej osoby przedstawić pracodawcy jako kandydata do stażu, do prac interwencyjnych. Nie mógł na żadną z form aktywnych pójść. Były osobne programy, osobne instrumenty, ale one nie wyczerpywały całego wachlarza propozycji Urzędu Pracy.
Najgorzej miały osoby, którym przyznano profil trzeci, jako najbardziej oddalony od rynku pracy.
Wynikało to z wielu deficytów, które te osoby posiadają. Długotrwale bezrobotny, długotrwale pozostający bez pracy, z niskimi kwalifikacjami, z problemami, z uzależnieniami. To wszystko składało się na profilowanie, na oddalenie od rynku pracy. Czyli te osoby, które miały większy problem z zatrudnieniem, z znalezieniem dla siebie miejsca pracy, również jakby były blokowane w tych kwestiach finansowych, możliwościach finansowych urzędu.
Teraz po zniesieniu profilowania ma się skrócić okres, w jakim rozpocznie się udzielanie wsparcia osobie bezrobotnej. Dodatkowo urząd może udzielić dowolnej formy pomocy.